Cześć wszystkim, ja mam na imię Zuza, wy jesteście na kanale Pożeraczka Książek i aktualnie jest wtorek, godzina ósma pięćdziesiąt pięć. Wtorek jest dziewiąty lipiec. Ja mam ostatni dzień zwolnienia na umowę na zlecenie, bo w zeszłym tygodniu miałam ustawioną ósemkę, poprzednią przeszłam bardzo źle, więc na tą wzięłam sobie tygodniowe zwolnienie, jakbym umierała, ale było nawet spoko. Nie wiem, od czego to zależy, ale wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony. Dzisiaj nagram sobie dzień z życia. Dzisiaj mamy trochę do zrobienia. No aktualnie za pięć minut powinnam być no w sumie na drugim końcu miasta, <laughs> więc zobaczymy, jak mi to zejdzie, bo y, jadę na paznokcie. Potem idę w tajemnicze miejsce, gdzie jeszcze nigdzie nie byłam, bo moja siostra była na jakiejś analizie kosmetycznej, czy tam kosmetologicznej wczoraj i mnie też zapisała, więc idziemy na analizę skóry, moi drodzy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Potem pojedziemy na zakupy spożywcze, potem na pewno oczywiście trzeba będzie odrobić chiński, bo mamy wtorek, trochę się tego pouczyć. I moi drodzy, o dwudziestej trzydzieści jedziemy na boks. Mam nadzieję, że do tego dwudziestej trzydzieści paczka, która mm, mi idzie ze sprzętem na boks, do mnie dojdzie, bo fajnie by było iść przygotowana w końcu na te zajęcia. Mam nadzieję, że damy radę. Ja już prawie dojeżdżam. Myślę, że będę równo o dziewiątej pod salonem, więc równo o dziewiątej do salonu wejdę. Życzę sobie i Wam na ten moment miłego dnia. A ja właśnie podjeżdżam i idę odświeżyć swoje paznokcie.
Jestem w domu. Nareszcie jest tak ciepło, że myślałam, że się ugotuję po prostu, bo o godzinie ósmej pięćdziesiąt jak wychodziłam z domu, to długie spodnie i bluzka taka krótsza, ale na długi rękaw były spoko, ale jak wyszłam z tych paznokci i pojechałam na tą wizytę kosmetologa, to masakra. E, paznokcie pokazywałam takie, kolor taki granatowo-szary. Jeżeli chodzi o wizytę u pani kosmetolog, powiedziała, że skórę mam nawet w bardzo dobrym stanie, ale wymaga oczyszczenia, więc umówiłam się na zabieg oczyszczający. Z racji tego, że jak się przyszło na taką tą wizytę, to pierwszy zabieg był minus pięćdziesiąt procent, więc zapłacę sto pięćdziesiąt złotych za to oczyszczanie takie głębokie. Potem pojechałam po odbiór paczki w Empiku i już Wam ją pokazuję. Na szybko. Wszystko jak zawsze. Jeżeli chodzi o moją paczkę w Empiku, to zamówiłam sobie butelkę filtrującą, bo ta moja z Dafi jest tragiczna, przecieka. Już mnie zdenerwowała tyle razy, że stwierdziłam, że mam dość i z polecenia znajomej kupiłam sobie Aquaphor. Sama butelka z jednym filtrem w kolorze szarym na Empiku kosztowała mnie cztery dychy, także myślę, że to jest dobra cena. pięćset mililitrów. Teraz są promki, w zależności od koloru ona jest tańsza, droższa i ma jeszcze taką fajną, nie wiem, tasiemkę na rękę, także to jest mój pierwszy zakup. Potem jeszcze zakupiłam Hobbita z objaśnieniami, z barwionymi brzegami i powiem Wam, że jest mega ładny. Zobaczymy, jak mi się będzie czytało. Mam nadzieję, że jak wylosuję na wyzwaniu czytelniczym, to będzie to super mm, wybór. Dalej, następnie w Empiku była ta taka strefa e, końcówek serii i jakieś tam, wiecie, promki, nie promki. Więc już Wam to pokazuję, co ja tutaj kupiłam. Tylko muszę sobie powyciągać paragony oczywiście. Dobra, to tak. Kupiłam dwie kosmetyczki, bo dla mnie i dla siostry, z Harry'ego Pottera, które wyglądają jak listy do Harry'ego Pottera. I za nie zapłaciłam dwadzieścia złotych. Odświeżyłam sobie też Empik Premium za chyba trzydzieści dziewięć złotych i kupiłam świeczkę dla mamy.
którą zaraz jej dam. Świeczka wyszła chyba po trzy złote. Tak. Bo kosmetyczki kosztowały dwadzieścia i tam była promka, że jak się weźmie trzy rzeczy z tych końcówek serii, to trzecia jest za osiemdziesiąt procent, więc świeczka była najtańsza, więc wyszła za trzy złote. Ona jest rozmaryn i dzikie kwiaty. Jeszcze z napisem cudowna mama. Przepięknie. I dalej mamy taki kubek, bo moja siostra powiedziała, że potrzebuje kubek na kawę, jak idzie do pracy. Standardowo był za dwadzieścia, a jako że wszedł na tą kolejną rzecz minus trzy, bo zaraz Wam pokażę dwie następne, to kubek był za cztery złote. Tutaj mamy dla naszego taty, który uwielbia Star Warsy i Mandaloriana, mamy kubek z grogu i skarpetki za pięć dych. Myślę, że też spoko opcja. I dla mojej siostry skarpetki i kubek za trzy dychy. To jest Empik. Potem pojechałam na standardowe zakupy w Lidlu, tego Wam nie nagrywałam, bo się śpieszyłam już do domu. Wiecie, pieczywo, jakieś tam soki do, do wody, serki, nie serki, pierogi i inne takie pierdoły. To był Lidl. I potem jechałam do Hebe, tak jak widzieliście, po pomadkę, bo bardzo długo szukałam pomadki, która będzie taka typowa grunge'owa w lata dziewięćdziesiąte, vampy look i tak dalej. I gdzieś przeczytałam, że z tego winyla z Maybelline sto trzydzieści pięć kolor jest takim właśnie, jak to ładnie pachnie, jak budyń. Ale z Maybelline chyba wszystkie takie fajne e, tak pachną. E, ta z winyl Super Stay Vinyl Ink Maybelline New York w kolorze sto trzydzieści pięć e, Fearless. Nie było go stacjonarnie, bo chciałam go wyhaczyć stacjonarnie, ale niestety nie umiałam go znaleźć, więc zamówiłam go sobie przez stronę Hebe z odbiorem bezpłatnym w sklepie i ona kosztowała trzydzieści dziewięć złotych. Była na promce, bo one normalnie chyba kosztują jakieś siedemdziesiąt. Więc też spoko. Chyba wszystko na razie. Ja muszę się przebrać jeszcze z góry, bo czuję, jak się pocę. Już sobie przebrałam spodnie te długie na krótsze. I muszę napisać do siostry, ile musi mi oddać pieniędzy, bo no trochę mi jest winna. <laughs> Dobra, ogarniam tutaj i prawdopodobnie będę szła z chłopem na chwilę na rower. Potem wrócę z tego roweru, będę ogarniać chiński, na osiemnastym jest chiński. I mam nadzieję, że no do tej dwudziestej przyjdą mi te rękawice, bo dalej nie ma odzewu, a wczoraj czy przedwczoraj wysłali mi, że paczka jest w drodze, więc mam nadzieję, że do tej dwudziestej jednak zdąży przyjechać. Dobra, idę dać mamy świeczkę i zobaczymy, jak to będzie.
Nie wiem, się kąpać.
Mamy następny dzień, czyli mamy środę, dziesiątego lipca. Jest godzina prawie za piętnaście jedenasta. Wstałam, no chwila po dziewiątej trzydzieści. Pogadałam trochę z mamą, poszłam się znowu wykąpać, bo czułam się taka niedomyta po tym wczorajszym prysznicu na siłowni. I umyłam włosy, bo wczoraj stwierdziłam, że mi się nie chce, a że dzisiaj mam na popołudnie do pracy, to sobie umyję je dzisiaj rano, więc tak też zrobiłam. Zaraz będę szła do sklepu szybko, bo tam chyba muszę kupić mamie wodę. I potem jak wrócę ze sklepu, zjem śniadanie i będę nagrywać kolejne zaległe filmy z podsumowaniami, żeby znowu wejść w rytm. Widzieliście, jak wygląda sala po treningu boksu, a wygląda tak tylko dlatego, że niestety na tej sali nie mamy otwieranych okien, bo są te okna takie piwniczane i nie możemy otwierać drzwi do sali, bo znaczy nie możemy, no moglibyśmy, ale trener stwierdza, że po prostu na tym korytarzu jest mega, mega chłodno i po prostu może nas przewiać, więc lepiej byłoby, żebyśmy otworzyli okna, no ale nie mamy otwieranych okien, więc po prostu robi się parówa z siedemnastu osób. I faktycznie jak wczoraj już była końcówka treningu i mieliśmy pompki, yy, boże nie pompki, tylko brzuszki. I u nas brzuszki wyglądają tak, że dzielimy się jakby na pół i stajemy naprzeciwko siebie. Połowa osób w jednej linii, połowa w drugiej, twarzami do siebie. Siadamy, splatamy się nogami i słuchajcie, wszyscy spoceni, ze wszystkich leci woda, wszyscy parują dosłownie. Ja raz się obróciłam do jednego chłopa, żeby założyć mu e, rękę na bark, to z niego po prostu leciała para. Tak po prostu jest to wysiłkowe i w takim małym, no to nie jest duże pomieszczenie, tak to się dzieje. I jakby no splatamy się nogami, siadamy, zakładamy sobie ręce i jak jedna, że tak powiem, połowa <laughs> osób robi brzuszek, no to druga stoi i jak druga się podnosi, no to wtedy oni robią brzuszki. No i robimy okrzyki bojowe typu raz, dwa. <laughs> Tylko że to jest, wiecie, to jest tak, że to są te yy, piony, nie? No to oni siedzą i jest tak raz, raz, dwa, dwa i słuchajcie, piętnaście, no może nie piętnaście, ale na przykład, nie wiem, dziewięć osób w rzędzie i te dziewięć osób musi tak synchronicznie robić te brzuszki, więc no jedna osoba ciągnie jedną osobę i no myślałam, że chłopak, który, znaczy chłopak, facet, już taki był byczek, facio, który <laughs> był po mojej prawej, myślałam, że mnie udusi, bo mi tak ciągnął to gardło i mówię do niego, ej, zaraz mnie udusisz, to się zaśmiał, ale ogólnie na tych zajęciach jest bardzo fajna atmosfera.
Yy, więc myślę, że będę kończyć. Widzieliście, jak wygląda mój wtorek. No, gdybym, nie wiem, była w pracy, to przez sześć godzin by mnie po prostu pewnie nie była, bo bym nagrała gdzieś tam urywek, jak próbuję pisać na komputerze, ale moja praca jest taka bardziej siedząca, statyczna. Głównie czekam na klientów i ogarniam, nie wiem, sprzątam tą wyspę, bo pracuję na wyspie, a nie w sklepie. Głównie wyczekuję klientów, którzy będą do mnie podchodzić, sama zagaduję osoby, które podchodzą do wyspy, pytam się, czy w czymś pomóc, bo niektórzy są tacy, że chcą tylko pooglądać, a niektórzy no, czekają na to, aż ten ekspedient po prostu podejdzie do nich. Więc no, moja praca nie jest jakaś wybitnie ciekawa, żeby to pokazywać na filmikach. I już widzę, że się świecę, bo mam okno zamknięte, bo są roboty drogowe przed moim domem, więc jakbym otworzyła okno, to byście nic nie słyszeli. Ja lecę do sklepu, a Wam życzę miłego dnia bądź nocy, w zależności kiedy to oglądacie, miłego życia, miłego czytania. No i pa!